Tęskniłeś kiedyś? Tak naprawdę, z głębi serca, całym sobą. Myślę, że właśnie o tym jest ta Ewangelia. O tym jednym pytaniu, które się liczy. Czy tęsknię za Bogiem? Jan Chrzciciel wydaje mi się jak mało kto na ziemi. Pragnął spotkania z Bogiem. Pragnął Bożej obecności w jego życiu. I to pragnienie wygnało go na pustynię. Podjął tak surowy tryb życia, żeby wszystko poświęcić tej jednej rzeczy, odnalezieniu Boga. I wydaje mi się, że po drugiej stronie barykady stoją faryzeusze. Do nich to samo pytanie się odnosi. Tylko że oni odpowiadają na nie zupełnie przeciwnie niż Jan. Oni skupili się na tak wielkiej ilości rzeczy, którą robili dla Boga, że w pewien sposób zapomnieli o Nim samym. I dzisiaj w tej Ewangelii Pan przychodzi do nas z bardzo konkretnym pytaniem. Czy tęsknisz za Bogiem? Bo to jest wielki dramat. Przeżyć życie bez pragnienia obecności Boga w nim. Bo nie są ważne nasze upadki, nasze błędy. Pod koniec życia liczy się nasza relacja do Jezusa. Liczy się to, w jaki sposób my traktujemy Jego przyjście do nas. Bo Bóg nas kocha i chce dla nas czegoś najlepszego. Chce dla nas najlepszej wersji naszego życia, jaką tylko możemy sobie wyobrazić. Nawet więcej niż możemy sobie wyobrazić. I dlatego On nigdy nie poprzestanie na półśrodkach, nigdy nie poprzestanie na byle jakości. Dlatego te słowa dzisiaj pod koniec Ewangelii brzmią może ostro, brzmią może surowo i twardo. Ale Bóg nigdy się nie podda w walce o twoje serce. Bóg nigdy nie powie wystarczy, już jest okej. On zawsze chciał, będzie, będzie chciał ciebie bliżej. Bliżej siebie. Bliżej Jego serca. Adwent to czas przyjścia. Adwent to czas zmiany myślenia. Zmiany myślenia o sobie, ale także zmiany myślenia o Bogu. Adwent to jest dobry czas, by się nawrócić. Adwent to jest dobry czas, by jeszcze raz zatęsknić.